PGE, czyli ten główny dostawca energii elektrycznej w Polsce, jeden z czterech regionów, miał 1022 miliony złotych zysku w pierwszym kwartale, czyli przez 3 miesiące tylko 2022 roku. Tylko dlatego, co zrobiło duże wrażenie na PSE, czyli to nie było oczywiste i nie było pewne, odbiorcy energii obniżyli swoje zapotrzebowanie o 1000 MW. Dzięki temu, że udało się uruchomić 64-letnie stare agregaty, dzięki temu, że awarie, które były zgłoszone, nagle okazały się, że nie są awariami i można na te 2 godziny uruchomić dodatkowe źródła, te zepsute źródła energii, udało nam się uniknąć blackoutu. Dzień dobry, serdecznie witam. Cuda się dzieją. Uniknęliśmy czarnego piątku, mieliśmy tylko 4% rezerwy energii elektrycznej. W piątek 19 gigawatów mocy z elektrowni konwencjonalnych było wyłączonych z eksploatacji, z czego ponad 11 gigawatów to ubytki nieplanowane. Mieliśmy awarię w Opolu, Jaworznie, Kozienice, Turowie. Dokładnie sytuację opisuje nam portal wysokienapięcie.pl. Polecam bardzo Wam czytanie tego portalu. Kustosze elektrowni węglowych z lat 50. i agregatorzy nowoczesnych systemów DSR zdali egzamin. Turbogenerator TG3 elektrowni w Skawinie został oddany do użytku w 1958 roku i ta maszyna 64-letnia ostatni remont generalny przeszła prawie 30 lat temu. Na ile to jest poważna sytuacja, bo przypominam, że zabrakło nam trochę energii w piątek i ogłoszono stan zagrożenia energetycznego. Widzimy tutaj, gdy w styczniu ubiegłym roku próbowano ponownie podnieść blok z 56 roku w elektrowni Stalowa Wola, ten co prawda ruszył, ale w zaledwie kilka godzin po oddaniu krajowi ostatnich elektronów ostatecznie wyzionął ducha. O Skawinę musimy dbać bardziej, Bóg wie ile razy jeszcze tej zimy okaże się potrzebna. Właściciele elektrowni i elektrociepłowni zawodowych zgłosili, że bloki energetyczne o łącznej mocy 19 GW będą niedostępne przez cały lub choć część dnia, z czego aż 12 GW miało być niedostępne z powodu awarii. Okazało się, że niedostępne z powodu awarii bloki w elektrowni Bełchatów, Dolna Odra, Opole, Rybnik czy Turów na szczęście są w stanie wrócić do pracy. 47 minut po ogłoszeniu okresu zagrożenia, pomimo całkiem poważnie brzmiących awarii, blok elektrowni Łaziska także anulował swój komunikat o niedostępności, aby świadczyć usługi odbiorcom tak długo, jak długo obowiązywał okres zagrożenia. Ponownie zepsuł się dopiero 12 minut po jego zagrożeniu. Była awaria, przestała być awaria, znowu była awaria. Jestem pod wrażeniem, usłyszeliśmy w sobotni poranek z PSE w odpowiedzi na pytanie, czy DSR zdał ten pierwszy w historii test bojowy. Średnia krajowe zapotrzebowanie na moc była o ponad 1000 MW niższe od prognozowanego.
Efekt był widoczny w systemie elektroenergetycznym, gdzie bardzo znacząco spadło zapotrzebowanie w szczycie wieczornym, tylko dlatego, co zrobiło duże wrażenie na PSE, czyli to nie było oczywiste i nie było pewne. Odbiorcy energii obniżyli swoje zapotrzebowanie o 1000 MW. Dzięki temu, że udało się uruchomić 64-letnie stare agregaty, dzięki temu, że awarie, które były zgłoszone, nagle okazały się, że nie są awariami i można na te 2 godziny uruchomić dodatkowe źródła, te zepsute źródła energii, udało nam się uniknąć blackoutu. Dowiadujemy się także, że DSR ratował system także w czwartek, czyli sytuacja piątkowa nie była wyjątkowa. Już w czwartek mieliśmy taką sytuację niezbyt dobrą dla energetyki w Polsce. Trzeba pamiętać, że redukcje zapotrzebowania na moc w ramach rynku mocy nie mogą być wykorzystywane zbyt często, bo jest to mechanizm interwencyjny używany jako ostatnia deska ratunku. Czyli to, co było w piątek, tak naprawdę mieliśmy już nóż na gardle i wykorzystano ostatnią deskę ratunku. Dlaczego ogłoszono okres zagrożenia? Zapotrzebowanie odbiorców na moc nie jest jeszcze zbyt wysoka. W piątek nie miała przekroczyć 23 GW wobec rekordu zimowego na poziomie 27 GW. Zobaczcie, o 20% więcej energii możemy w zimie potrzebować niż w piątek, a w piątek stał się cud, że tej energii nam nie zabrakło. Tu mamy ciekawy wykres, ja go omówię, rynek dnia następnego. Zobaczcie, tu mamy pokazane, jaka jest cena energii sprzedawana w różnych krajach Unii Europejskiej. Polska ma cenę prawie 300 euro. 300 euro za megawattogodzinę to jest około złoty 40 za kilowatogodzinę. Większość krajów ma energię prawie dwa razy droższą. Tutaj widzimy jaśniejsze pole 24, 69, 69 euro. Estonia ma 220 euro. Portugalia i Hiszpania 158 euro za megawattogodzinę, a najdrożsi są tutaj Włosi 609, Rumunia, Grecja, Bułgaria. Także Polska ma tą cenę w miarę fajną. Pytanie z tego wynika, czy ta cena złoty 40 za kilowatogodzinę energii elektrycznej, ta cena jest na rynku, czyli to nie jest cena dla finalnego odbiorcy, on musi zapłacić jeszcze dodatkowe rzeczy, marżę, musi zapłacić też za przesył i tak dalej. Czy ona jest optymistyczna dla nas, czy pesymistyczna? Autor artykułu napisał: jednocześnie Polska przez stałe utrzymywanie awaryjnych niedostępności bloków węglowych w znacznej mierze odcięła się od międzynarodowego rynku energii. Na eksport udostępniamy tylko tyle mocy, ile sami importujemy. To pomogło zbić ceny hurtowe na polskiej giełdzie do niemal najniższych w Europie. Konsekwencją jest jednak to, że nikomu z naszych sąsiadów nie opłaca się eksportować do nas prądu. Choć udostępniamy nawet po 8 gigawatów mocy na połączeniach transgranicznych, sąsiedzi nie pomagają nam więc na zasadach czysto rynkowych. PSE może jednak zwykle liczyć na ich wsparcie w sytuacjach awaryjnych.
Czyli jeżeli mamy problem przez 2 godziny, przez godzinę, to możemy oczywiście liczyć na pomoc sąsiadów, ale jeżeli zabraknie nam energii, to sąsiedzi nam jej nie sprzedadzą, ponieważ ta cena, którą my proponujemy, przypominam, to jest złoty 40 za kilowatogodzinę, jest nieopłacalna. Ostatnią ciekawostkę chciałem sobie sprawdzić PGE, czyli ten główny dostawca energii elektrycznej w Polsce, jeden z czterech regionów, miał 1022 miliony złotych zysku w pierwszym kwartale, czyli przez 3 miesiące tylko 2022 roku. Mamy drogi prąd, prąd drożeje, prąd od 2023 będzie bardzo, bardzo drogi. Wiele firm nie da rady, likwiduje się, ale PGE miał przez 3 pierwsze miesiące 2022 1022 miliony złotych zysku netto, czyli zysku na czysto. Do czego to dąży? Czy ta sytuacja z piątku nas coś nauczy? Czy faktycznie za chwilę okaże się, że nadejdzie zima, listopad, grudzień i wtedy już cud się nie zdarzy? Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.